Jak się nazywasz i czym się zajmujesz?
Nazywam się dr inżynier Tomasz Białobłocki. Jestem na uczelni od 16 lat wykładowcą akademickim, głównie przedmiotów informatycznych. Jestem też kierownikiem biura informatycznego, czyli dbam tutaj o całą infrastrukturę informatyczną uczelni, o pracownię, o zapewnienie odpowiedniego oprogramowania itd., itd. I jestem też trenerem głównym w klubie sportów i sztuk walki w sekcji taekwondo.
Super. Jak długo pracujesz w ANSGK, już powiedziałeś, ale dlaczego tak długo tutaj jesteś?
Tak. No jestem tutaj dlatego, bo bardzo mi się tutaj podoba. Mogę się tutaj realizować zawodowo, mogę się rozwijać, no i mogę prowadzić tutaj moją ukochaną sekcję taekwondo, tak, z którą jestem bardzo, bardzo mocno zżyty. Dużo różnych fajnych akcji robimy. A uczelnia w postaci właśnie Akademickiego Związku Sportowego daje nam taką możliwość prowadzenia tego klubu tutaj.
Czyli od razu już odpowiedziałeś na trzecie pytanie, co najbardziej lubisz w swojej pracy, tak? To jest taekwondo.
Tak, taekwondo, no i oczywiście co się też potęguje, zdecydowanie kontakt z ludźmi, tak? A tutaj mam dużo tego kontaktu, bo prowadzimy sekcje dla dzieci, dla dorosłych. Prowadzimy też akcję Bezpieczna Kobieta, która się ogromnym zainteresowaniem cieszyła.
Na którą zapraszamy.
Ostatnia edycja. Tak, zapraszamy serdecznie. Teraz w marcu, 1 marca startujemy. No i oczywiście lubię to, że mogę przekazywać coś ludziom, tak? Uczyć ich czegoś, czy to pod kątem jako nauczyciel akademicki, czy jako trener taekwondo. Obie te rzeczy się pokrywają i spełniają mnie bardzo zawodowo, że tak powiem.
Okej, a powiedz, jaki dzień w pracy najlepiej wspominasz?
Właściwie mam parę takich dni. Na pewno mocno mi w pamięci utkwiła taka pewna awaria tutaj u nas w serwerowni na uczelni, gdzie musiałem cały dzień i całą bitą noc tutaj siedzieć i się w ogóle stąd nie ruszać. No i bardzo miło wspominam wszystkie inauguracje naszych akcji w Związku Sportowym, w sekcji taekwondo, które prowadzimy, szczególnie tę akcję Bezpieczna Kobieta, rozpoczęcia, zakończenia, wykłady właściwie też, jakie tutaj też się odbywają dla dziewczyn. To są wszystkie takie rzeczy, które zdecydowanie zapadają w pamięć. Jako takie miłe, miłe takie klocuszki, które budują potem taki obraz takiej fajnej całości.
No ciężko jest określić w takim razie, jaki dzień będzie szczególny, prawda?
Taki jeden, tak, ciężko by było znaleźć, ale wiele jest takich naprawdę fajnych, które zdecydowanie zapamiętałem.
On jest... A jak byś zachęcił do uczęszczania na nasze zajęcia ludzi spoza szkoły?
No, zdecydowanie zachęcam poziomem naszej kadry akademickiej. Mamy tutaj wielu doktorów habilitowanych, wielu profesorów zwyczajnych, także poziom nauczania jest naprawdę bardzo wysoki i co za tym idzie, absolwenci później cenieni są na rynku pracy i na lokalnym, i na krajowym, a nawet i na międzynarodowym, bo wiele takich przypadków tutaj mamy. Śledzimy losy naszych absolwentów Także zdecydowanie zachęcam, jeżeli ktoś chce zdobyć solidną wiedzę i mieć potem po prostu fajny zawód, wiadomo, z którego będzie jakieś tam pieniążki, tak? Co oczywiście jest potrzebne w życiu. No a jeżeli chodzi o zajęcia sportowe, to zdecydowanie zachęcam do uczęszczania do sekcji taekwondo u nas i dzieciaków, i dorosłych. Ja sam zajmuję się sztukami walki już 32 lata. Jest to bardzo fajna metoda na realizowanie się i na znalezienie takiej ścieżki, którą się, że tak powiem, kroczy, tak?
Dobrze, w takim razie dziękuję bardzo za udzielony wywiad i na pewno jeszcze nie raz się zobaczymy wspólnie na tych ekranach i kanale ANSGK.
Dziękuję bardzo. Jak najbardziej, oczywiście.
Także mówimy do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć.